W piątek, jak została ogłoszona decyzja, zrobił się gorący czerwony telefon, że odmawiają kwiaty, no bo muszą sprzedać to, co mają, tak? Były zamówienia, samochody były zapakowane, na następny dzień rozpakowywanie. Mamy nadzieję, że może coś się ruszy, zobaczymy, co przyniosą kolejne dni. Dzisiaj jeszcze cmentarze są zamknięte, jak człowiek o tym mówi, to mu się głos niestety załamuje. My w tym tyle chodzimy w sumie od czerwca. Pielęgnujemy, sadzone jest, rozstawiane, podlewane, zasilane. No i teraz wszystko poszło na marne. Pomoc, z tego co zauważyłam, nie obejmuje ogrodników, którzy mają chryzantemy cięte. No a ta chryzantema cięta jednak jak jest ścięta, no to najlepiej jakby ją najszybciej sprzedać. Ta decyzja została za późno podjęta.
Masę ludzi zawiedzionych jest i klientów. Tu na wstępie chciałbym dużo, prezydent Szczurek nam pomógł, zgłaszając właśnie na Facebooku, że ludzie mają pokupować do domu i też. Jak również chciałem podziękować klientom, kibicom Arki, którzy też masowo przyjeżdżali i kupowali kwiaty, żeby jakoś nas ratować.